Dzień dobry. Jesteśmy na polu selera, na którym stosowane są nasze preparaty, nie tylko aminokwasy, ale również nawozowe produkty mikrobiologiczne. Zwróćcie proszę uwagę na to, jak bardzo wyrównaną mamy roślinę. Mieliśmy tutaj na początku troszkę problemów, dlatego że seler został zatrzymany herbicydem w momencie, kiedy jeszcze był niewielki, czego oznaki możecie widzieć na przykład tutaj. On pięknie się buduje, mamy piękne nowe liście, zresztą sam seler jest w bardzo dobrej kondycji. Tutaj w regionie mamy ten problem, że mamy nieustające deszcze. Oprócz tego mamy dużą wilgotność, ale też były wysokie temperatury, więc o wiele większe ryzyko mamy tutaj chorób grzybowych. On jest zdrowy, nie mamy tutaj żadnych problemów. Już za chwilę będzie tak naprawdę kopany. Chciałabym Wam pokazać przede wszystkim, jak zachowuje się system korzeniowy rośliny, która jest stymulowana od początku wegetacji aminokwasami. To, co możecie zobaczyć, to kawał ziemi, którą wyjęłam, bo jest tu bardzo mokro, ale zwróćcie uwagę, mamy masę korzeni, które mają zdolność pobierania składników pokarmowych, bardzo dużo młodych włośników. Ta roślina sobie pięknie radzi. System korzeniowy selera w połowie września jest bardzo zdrowy. Nie widzimy tutaj oznak żadnych bakterioz. Będzie to bardzo fajny towar handlowy. Jakie nawożenie było tutaj stosowane? Zaraz po wysadzeniu selera zastosowaliśmy zabieg Elamino Fosfobakter w dawce 1 litra na hektar, po to, żeby uruchomić fosfor znajdujący się w glebie, ograniczyć też nawożenie mineralne, wykorzystując pracę pożytecznych mikroorganizmów, w tym przypadku mówimy o bakteriach Bacillusa. Następnie stosowaliśmy Agro-Sorb do każdego zabiegu insektycydowego, fungicydowego dla podniesienia ich skuteczności w dawce 1 litra na hektar oraz naprzemiennie z zabiegami chemicznymi w momencie, gdy dochodziło do sytuacji, w której mieliśmy porażenie grzybem lub też takie ryzyko występowało, stosowaliśmy nasz nowy produkt, o którym mogliście już słyszeć w innych naszych materiałach. Jest to Fungi-Bacter-Protektor. Również w dawce 1 litra na hektar. Dawkę zwiększamy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy stosujecie więcej niż 400 litrów wody na hektar, więc jeżeli ta roślina jest większa i żeby ją pokryć prawidłowo stosujecie 600 litrów, możecie dać 1,5 litra, żeby ilość bakterii była wystarczająca. Te wszystkie zabiegi są bardzo ekonomiczne i mają bardzo duże odzwierciedlenie w jakości plonu i wysokości plonu, więc my jak zawsze polecamy się do stosowania w uprawach i mamy nadzieję pokazać Wam, jak ten seler będzie się prezentował za kilka tygodni. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, na kolejnych polach. Jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie, dajcie nam lajka, zostawcie suba. Do zobaczenia.